Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Rainer Zitelmann Tekst, czyli czytamy Rainera Zitelmanna. Dzisiaj będzie o dwóch Koreach, północnej i południowej. Tytuł tego artykułu: Kim kontra mądrość rynku, Korea Północna i Południowa. Kontrast między Koreą Południową i Północną jest bardzo jaskrawy. Według indeksu wolności gospodarczej z roku 2023 Południowa Korea plasuje się na 15. miejscu najbardziej wolnych gospodarczo krajów świata, wyprzedzając nawet 28. Wielką Brytanię i 25. Stany Zjednoczone. Dla porównania plasuje się z tyłu na 176. miejscu Korea Północna, która wlecze się w ogonie właśnie na tym 176. miejscu. Przed podziałem na kapitalistyczne południe i komunistyczną północ w roku 1948 Korea była jednym z najbiedniejszych krajów na świecie, porównywanym z Afryką subsaharyjską. W następstwie II wojny światowej Korea Południowa znalazła się w trudnej sytuacji wyjściowej bez pomocy finansowej ze strony Stanów Zjednoczonych, podczas gdy Korea Północna otrzymywała znaczne wsparcie ze strony Związku Radzieckiego i Chin. Korea Południowa była krajem rolniczym bez znaczących złóż minerałów. Prawie wszystkie rezerwy surowców naturalnych Półwyspu Koreańskiego, w tym rudy żelaza, złota, miedzi, ołowiu, grafitu, molibdenu, wapienia i marmuru, znajdują się w Korei Północnej. Populacja Korei Południowej wzrosła bardzo szybko, z 16 milionów do 21 miliona tylko w latach 1945-1947 z powodu napływu uchodźców z komunistycznej północy. Wiele osób żyło na poziomie minimum egzystencji lub nawet poniżej tego poziomu. W lipcu 1961 roku rząd japoński wymienił 7 powodów, dla których gospodarcza niezależność Korei Południowej nie jest możliwa. Przeludnienie, brak zasobów, brak uprzemysłowienia, ogromne zobowiązania wojskowe, brak umiejętności politycznych, brak kapitału i brak umiejętności administracyjnych. Niepowodzenia w osiągnięciu jakiegokolwiek znaczącego postępu gospodarczego w latach 50. bezpośrednio po wojnie koreańskiej początkowo zdawało się potwierdzać ten pogląd. PKB na mieszkańca kształtowało się na poziomie 79 dolarów amerykańskich i było jednym z najniższych dochodów na mieszkańca na świecie.
Zaczęło się to wszystko zmieniać dopiero na początku lat 60. Dziś kapitalistyczna Korea Południowa jest szóstym co do wielkości eksporterem na świecie. Widzą Państwo z tyłu za mną rozświetlone, ja może się jeszcze przesunę, to jest właśnie zdjęcie satelitarne, które pokazuje, tutaj jest Korea Północna i tutaj jest po prostu ćma, nie ma nic, a tutaj jest Korea Południowa, sekundę, o, tu jest Korea Południowa, tutaj się świeci Seul, a tutaj Pjongjang. To jest taki malutki punkcik, także widać tą niesamowitą różnicę, która jest właśnie pomiędzy obiema Koreami. Także sekundkę, coś mi się tutaj technicznie troszeczkę rozjechało, ale już jesteśmy. Także w latach 60. zaczęło się zmieniać, a dzisiaj już właśnie widzimy, jak to wygląda. Dziś kapitalistyczna południowa Korea jest szóstym co do wielkości eksporterem na świecie, którego PKB na mieszkańca wynosi 33 tysiące dolarów USD, co plasuje ją między takimi krajami jak Hiszpania 31 tysięcy i Japonia 35 tysięcy. Samsung, Hyundai i LG należą do najbardziej rozpoznawanych i najbardziej popularnych koreańskich marek. Nominalny dochód narodowy brutto Korei Północnej w roku 2022 oszacowano na 1,43 miliona wonów, czyli to jest około 1000 dolarów amerykańskich na mieszkańca, co odpowiada zaledwie 3,4% z PKB Korei Południowej, które wynosi 42,5 miliona wonów. I tutaj może ja w tej chwili dokonam zmiany właśnie mojego tła, żeby Państwu zwrócić uwagę. Już właśnie to tło zostało zmienione. Sekundkę jeszcze tylko musimy kliknąć jakieś tam przejście. Proszę bardzo. To jest właśnie jak to PKB się kształtowało na przestrzeni lat. Ja może teraz bym się odsunął tutaj, to może w tym kierunku. O, proszę zobaczyć, tutaj na dole startowali praktycznie, ja może jeszcze dalej podjadę, o, praktycznie w tym, sekundę, o tutaj jeszcze, o tu w tym miejscu był start i potem to wszystko, Korea Północna nawet opadła, a Korea Południowa poszybowała po prostu do góry, wystrzeliła to wszystko w sposób naprawdę niesamowity. Ja może jeszcze przywołam sobie tutaj osie. W 1960 praktycznie się, znaczy obie Koreje są porównywalne. 1980 następuje właśnie skok Korei Południowej i po prostu no w tej chwili PKB Korei Południowej, Północnej to jest 3,5% PKB Korei Południowej. Także to no, widać tą skalę po prostu tego rozjechania się tych gospodarek. Na zachodzie przywódca Korei Północnej jest obiektem strachu lub kpin, podczas gdy Koreańczycy z północy są przekonani, że cały świat zazdrości im ich drogiego przywódcy. Jak czytamy we wstępie do biografii Kim Jong-ila, jego miłość jest naprawdę wielka, leczy chorych i rodzi nowe życie, jak wiosenny deszcz, który pije święta ojczyzna. Wszystko to budzi podziw w narodach świata, sprawiając, że nam zazdroszczą. Tak, niesamowite. Kult otaczający przywódców Korei Północnej nie ma precedensu nigdzie indziej na świecie. Nawet Stalin i Mao nie cieszyli się takim oddaniem wśród swoich rodaków. Kalendarz północno-koreański liczy czas od roku urodzin Kim Il-sena, dziadka Kim Jong-una, który urodził się w 1912 roku. Wszelkie przedmioty, które Kim Il-sen kiedykolwiek położył na rękach lub na które spojrzał, są czczone jako święte relikwie i wzbogacane są o czerwoną tabliczkę lub złotą inskrypcję upamiętniającą to doniosłe wydarzenie i najczęściej deklarującą, że święte miejsce lub przedmiot jest niedostępny dla zwykłych śmiertelników. To, że Korea Północna ma tak niski standard życia pomimo wyjątkowo dużych rezerw złóż mineralnych, wynika przede wszystkim z nacisku przywódców politycznych na utrzymanie socjalistycznego systemu gospodarczego. Korea Północna jest dumna z tego, że pozostała wierna swoim socjalistycznym zasadom, podejmując jedynie tymczasowe i raczej marginalne próby reform, podczas gdy Chiny i inne były kraje socjalistyczne zostały zwabione przez pokusy kapitalizmu. Jest jeden problem, dlaczego Kim Jong-un jest taki gruby, a jego wszyscy poddani są tacy chudzi. Także to nie są ideały socjalizmu, bo też powinien być chudy, tak jak oni. Chociaż sektor rolny Korei Północnej zatrudnia około 6 razy więcej osób niż jej południowo-koreański odpowiednik, produkcja rolna w tym kraju ledwo zaspokaja popyt, nawet w dobrych latach, kiedy plony nie udają się z powodu suszy lub innych klęsk żywiołowych, rezultatem są niedobory żywności i częste klęski głodu. Najgorszy głód miał miejsce, proszę Państwa, niedawno, w 1996 roku, kiedy to połączone skutki złego zarządzania zasobami, suszy i powodzi spowodowały, że 200 tysięcy Koreańczyków z północy zmarło z głodu.
To oczywiście dane oficjalne. Można zatem spodziewać się, że w rzeczywistości ofiar było więcej. Rzeczywista liczba ofiar śmiertelnych jest trudna do zweryfikowania. Szacunki zagranicznych agencji mówią nawet o 3 milionach, czyli co ósmym Koreańczyku z północy. W ubiegłym roku w Korei Północnej po raz kolejny doszło do dotkliwej klęski głodu. Eksperci uważają, że sytuacja zaopatrzeniowa w Korei Północnej była najgorsza od czasu klęski głodu w latach 90. Autor wydał książkę o mocy kapitalizmu. Jest znanym pisarzem i osobą, która właśnie porównuje systemy gospodarcze i bardzo często odwołuje się do przykładu Polski. Także proszę Państwa, proszę rozejrzeć się w księgarniach za książkami Rainera Zitelmanna, bo są one tłumaczone na język polski i korzystać z tej skarbnicy wiedzy. A jeżeli przekonają te książki Państwa do przekazu, do tez, które w nich są, no to proszę obdarowywać tymi książkami wszystkich polityków, których Państwo znają. Także dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na następne.